Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy znajdę dla siebie odpowiedniego kandydata i kandydatkę? Do związku, oczywiście. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedna, dwójka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Ósemka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka kielichów. Sedno, dwójka mieczy. Dwójka mieczy pokazuje osobę wycofaną, mało pewną siebie. Może być zamknięta w sobie. Może być trochę chłodna pod względem emocjonalnym. Może mieć blokadę na nowe znajomości. Po większym zapoznaniu się para może mieć dobrą komunikację między sobą. Mogą między sobą dobrze rezonować. Mowa jest również o dopasowaniu, dopasowaniu w łóżku czy intelektualnym. Co wychodzi naprzeciw? Ósemka buław. To może być takie niedbalstwo w komunikacji, w całej sile przekazu. Człowiek może mieć wyrzuty sumienia, wstydzić się. Człowiek również może postawić wszystko albo nic. To są również gwałtowne i szybkie działania, bez przemyślenia. A to nie zawsze dobrze się kończy. Portale społecznościowe nie są dobrą metodą, aby kogoś poznać. Wynik, odpowiedź, szóstka kielichów. Szóstka kielichów to jest powrót do wspomnień, do osoby z przeszłości. Szóstka buław pokazuje również bratnią duszę. Parę dni temu nagrałam film o bratniej duszy. Posłuchaj tego. Na początku z bratnią duszą może być niełatwo, bo oni to muszą sobie wypracować, przepracować. Ale ta osoba jest warta uwagi, ponieważ taką ma lekcję do odrobienia, aby być szczęśliwym czy szczęśliwą i wykonać całą misję. Pytanie jest, czy odnajdę kandydatkę dla siebie czy kandydata? To odpowiadam tak. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Dbaj o siebie. Klara Tarot.